Cześć kochani! Ja już po wizycie u terapeutki, ale to w innym filmie opowiem co i jak i co się wykluło i jak było i czy się podobało, czy się nie podobało, czy pomogło, czy nie pomogło. <laughs> To opowiem innym razem. Teraz chciałabym się z Wami podzielić taką informacją. Jeszcze tego nie mówiłam, dużo rzeczy nie mówiłam, bo to jest nowy kanał. Prowadzę taki dom opieki u siebie w domu, nie wiem jak to profesjonalnie nazwać, dla piesków, dla kotków. Chanel, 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 przepraszam, zaczepiła się za firankę, kotuś. Dla, dla piesków, dla kotków. Kiedyś wpadłam na ten wspaniały pomysł po przeczytaniu posta na Facebooku czy na Instagramie, że ktoś znalazł pieska w okresie wakacyjnym przywiązanego do bramki przy autostradzie. To było takie smutne, bo przecież każdy gdzieś tam ma jakąś rodzinę, tak? I gdzieś można pieska na chwilę dać, czy są hotele, różne są opinie na temat hoteli, ale można dać ogłoszenie, czy ktoś się pieskiem zajmie, albo po prostu, jeżeli nie jesteśmy tacy odpowiedzialni, to nie bierzmy po prostu zwierzaczka pod swoją opiekę, bo on nas pokocha, taki zwierzaczek, czuje się z nami bezpiecznie, a potem się dzieją takie rzeczy, jakie się dzieją i niestety zdarza się to bardzo często. Dlatego wtedy, jakieś pięć lat temu, dałam takie ogłoszenie, że z chęcią zajmę się zwierzaczkiem w okresie wakacyjnym, czy, czy zimowym, czy obojętnie w jakim okresie danego roku, że zaopiekuję się zwierzątkiem za jakąś tam opłatą, tak? No, to też wymaga jakiejś pracy z mojej strony, prawda? Ta opłata nie jest wysoka, bo to jest jedenaście euro za dzień, także jest to niezbyt dużo, a ja zwierzątki kocham. I teraz właśnie jest po raz kolejny u mnie, już czwarty raz, i latem, i zimą też była, dojrzała pani Elza, koker spanielka, trzynastoletnia. Chanel ją zna. Tak właśnie się witają. <laughs> Chanel trochę się buntuje, ale pierwsze przywitanie pokażę zaraz na szorcie, jak to wyglądało. Elza, przywitaj się tutaj, zobacz, kim ja jestem. Jestem słodki piesek. Elza. Piesku. Cześć, kochanie. Cześć, kochanie. Dzień dobry wszystkim. Dzień dobry, jestem babcia Elza, tak? Jesteś staruszka już. Tak. Mam trzynaście lat i nie mam ani jednego ząbka. I jestem siwa i taka zmęczona, ale bardzo wesoła. Jest mega super wesołym pieskiem. Pierwsze przywitanie ym, Czy może inaczej, Elza była już u nas w domku, znaczy była u nas w domku w tamtym roku po raz kolejny, jak moja Chanel miała zaledwie trzy miesiące. Fajnie na siebie zareagowały. No wiadomo, że pierwsza wizyta to była taka, hmm, pewnie moja Chanel myślała, co to za dziwny kot, a Elza myślała sobie coś na ten temat, odejdź ode mnie gówniarzu, co ode mnie chcesz. Ale Elza jest bardzo przyjaznym pieskiem. Jest, cały czas chce się bawić, jak na swoje trzynaście lat jest po prostu niesamowicie energiczna. Jest taka kochana. Teraz przeszła właśnie y, trzy miesiące temu, w lutym. Tak, w lutym, trzy miesiące temu przeszła operację. Wyrwali jej wszystkie ząbki, bo ponoć się nie opłacało ich leczyć. Znaczy nie opłacało, no po prostu jest to bardzo ryzykowne dla takiego staruszka. Ale sobie daje radę, jak rozmawiam z właścicielami, to daje sobie radę z mokrą karmą i wszystko jest w porządku. Tak, i pewnie się pojawią jakieś takie komentarze, bo masz kota w domu i teraz pies i w ogóle. Ale to nie jest naprawdę żaden, żaden problem. Prawda, Chanel? Czy ty widzisz problem? Widzisz problem? Widzisz problem, że mamy pieska w domu? No pewnie, że nie widzisz problemu, tak? Tak? <laughs> Kuleczkę masz tutaj, zobacz. Kuleczka. Także wszystko jest w porządku. Żadno ze zwierzątek nie jest zestresowane. Elza się czuje fantastycznie. Leży sobie na swoim, na swoim czym? Leżaku? Nie wiem, <laughs> jaka wielka poduszka to jest. Ale w efekcie końcowym śpią razem po prostu na kanapie. Ja już na kanapę dałam koce, bo Chanel bardzo się leni, a Elza jest ostrzyżona właśnie świeżo, więc nie gubi aż tak dużo sierści, a jeżeli już, to bardzo, bardzo malutkie, króciutkie włoski, których nie widać, a zresztą mi to w ogóle nie przeszkadza. Tak, Elza. Super, cieszę się bardzo. Będę wychodzić z nią teraz na spacerki dwa razy dziennie, także to jest jeszcze większa motywacja, żeby rano wstać punktualnie. Katar. Punktualnie, także ja się super cieszę. Taka właśnie ciekawostka dla Was dzisiaj, że mam pieska i kotka w domu. Ale jest super. Super, bardzo się cieszę. Zaraz wychodzimy na spacerek. Wczoraj byłam z Chanel na spacer. Wstawiłam shortsa krótkiego. A potem relację, jak sobie pieski śpią, pokażę Wam albo w nagraniu, albo w krótkim shortsie. Pozdrawiam Was serdecznie. Życzę przepięknego dnia, którą mamy godzinkę. piętnasta, zaraz przepięknego popołudnia, dużo słoneczka. Bawcie się dobrze i miejcie super humorki i wszystkiego najlepszego dla Was, tak po prostu bez okazji. Widzimy się na dniach. Pa, pa!